Od początku roku pojawiło się kilka naprawdę ciekawych tytułów gier, które nie tylko od strony audiowizualnej mają sporo do zaoferowania, ale wyróżniają się całkiem wciągającą rozgrywką, a także ogólnym projektem artystycznym. Jednak co jeszcze czeka na nas w tym roku? Jakie gry zaliczyć będziemy mogli do najciekawszych pod względem szczególnie oprawy graficznej? No cóż, dzisiaj przygotowałem dla Was odcinek nieco lżejszy, w którym przyjrzymy się dziesięciu produkcjom, które w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będą należały do najpiękniejszych lub najciekawszych w tej kategorii i które szczególnie warto obserwować. Zresztą, co tu dużo mówić. Zobaczcie je sami. Numer dziesięć. Tajemnicza cyberpunkowo-kuwetowa gra Stray. Zacznijmy więc od powstającej pod skrzydłami studia Blue twelve gry zatytułowanej Stray.
Along his journey, the cat will meet a small dog named B twelve.
Akcja tej mocno oryginalnie wyglądającej gry osadzona jest w pewnym mieście przyszłości, zdominowanym przez sztuczną inteligencję, gdzie miejsce ludzi zajęły humanoidalne maszyny. Jednak miasto, choć przejęte w całości jest przez roboty wszelkiej maści, jest jednocześnie domem jakimś cudem ocalałych zwierząt.
In Stray, you play as a cat who has fallen
Co ciekawe, w produkcji tej będziemy mieli okazję wcielić się w tylko na pozór zwyczajnego kota, bowiem oddzielony od swojej rodziny, zmuszony przemierzyć miasto, będzie musiał rozwikłać wiele jego tajemnic.
separated from his family and injured. Explore and survive in
Coś, na co warto zwrócić tu uwagę, to świetny projekt artystyczny tej gry, a także szczególnie niezwykle wiarygodny sposób poruszania się tego zwierzaka, który został odwzorowany z niezwykłą dbałością o detale dotyczące choćby samej kociej natury.
unless you find a way to
Zwróćcie uwagę na to, jak wyglądają jego przykładowe interakcje z otoczeniem.
and his adventures will be filled with friendly and playful interactions with his new world.
Nie są to animacje uczłowieczone jak w filmach animowanych czy kreskówkach, ale twórcom niezwykle trafnie udało się w tej grze oddać sposób, w jaki zachowują się te zwierzęta w rzeczywistości.
Some encounters will not be as
Świetna sprawa. Numer dziewięć. Trek to Yomi.
いざ参る。
Choć może na to nie wygląda, ale gra, którą właśnie widzicie, powstaje pod skrzydłami polskiego studia Flying Wild Hog, a więc tego samego, które odpowiada także za tegoroczny Shadow Warrior trzy. Trek to Yomi przeniesie nas w okres feudalnej Japonii, gdzie wcielimy się w postać młodego samuraja Hiroki.
生きておろうが死んでおろうが、拙者は上川村にたどり着かねばならぬ。
Co ciekawe, gra pod względem stylistycznym bardzo mocno wzorowana jest na filmach słynnego japońskiego reżysera Akiry Kurosawy. W mojej ocenie przez wzgląd na niezwykle artystyczny projekt audiowizualny, gra będzie jedną z najbardziej charakterystycznych i klimatycznych w tym roku. Szkoda tylko, że sam system walki wydaje się mocno uproszczony i schematyczny, bowiem gra Ghost of Tsushima w tej kwestii pokazała, jak klimatycznie i realistycznie jednocześnie może wyglądać ten aspekt. Na plus należy jednak zaznaczyć tu fakt, że gra w dniu premiery, a więc już piątego maja, trafi do usługi Game Pass.
Numer osiem. Forspoken, czyli genialne animacje.
It is quite beautiful.
Yeah, in a everything here wants to kill you kind of way.
Gra, którą właśnie widzicie, zatytułowana jest Forspoken. My wcielimy się w postać Frey Holland, natomiast akcja osadzona została w tajemniczej krainie o nazwie Athia. Co ciekawe, fabularnie Frey Holland to kobieta ze współczesnego Nowego Jorku, która w tajemniczych okolicznościach przenosi się do mistycznej krainy. Co interesujące, za historię odpowiadają tu dwie bardzo ważne osoby. Gary Whitta, scenarzysta Łotra jeden Gwiezdne Wojny, oraz Amy Hennig, scenarzystka i reżyserka słynnej serii Uncharted. Jak sami możecie zauważyć, gra wyróżnia się świetną jakością animacji głównej postaci, szczególnie wykonywanych akrobacji podczas walk oraz ogólnego sposobu, w jaki się porusza. Forspoken to gra R P G z otwartym światem, która w mojej ocenie może prezentować się naprawdę nieźle. Wizerunku postaci użyczyła aktorka z polskimi korzeniami Ela Balińska. Numer siedem. Crimson Desert. Tym razem gra ciekawostka, która zwraca naszą uwagę szczególnie oprawą graficzną. Grę tworzy koreańskie studio Pearl Abyss, a więc to samo, które w przeszłości stworzyło Black Desert Online. Crimson Desert natomiast to przygodowa gra akcji z elementami R P G, osadzona w tajemniczym świecie Pywel. Na tych ujęciach zwróćcie szczególną uwagę na animację poruszania się postaci, ich ubioru, a także w jak realistycznie prezentują się ich twarze. Tytuł ten traktujcie bardziej jako ciekawostkę, bowiem jej premiera w tym roku jest tylko prawdopodobna, a także ciężko określić, na ile wiarygodne są to materiały. Numer sześć. Senua's Saga Hellblade dwa, czyli pocztówka z Islandii. Senua's Saga Hellblade dwa to druga część przygód mistycznej wojowniczki, gdzie za projekt ponownie odpowiada studio Ninja Theory. Jak sami możecie zauważyć, gra na materiałach marketingowych zachwyca wręcz oprawą audiowizualną. Co ciekawe, deweloperzy, aby ukazać jak najbardziej surowy klimat tej gry, zeskanowali ponad czterdzieści najciekawszych miejsc Islandii. Mało tego, aktorka grająca główną postać została przeszkolona ponoć w sztukach walki, a wszystko po to, aby gra była bardziej wiarygodna. Jak informują twórcy tej gry, myślą przewodnią drugiej części jest urealnienie na tyle, na ile będzie to możliwe. Premiera na ten rok nie została jeszcze potwierdzona oficjalnie.
Numer pięć. A Plague Tale Requiem. Zmasowany atak szczurów od twórców Microsoft Flight Simulator.
Under the wide and starry sky,
Kolejną ciekawie zapowiadającą się w tym roku grą, szczególnie pod względem oprawy audiowizualnej, jest A Plague Tale Requiem studia Asobo, a więc tego samego, które stworzyło grę Microsoft Flight Simulator.
the grave
Come! Hugo, I'm right behind you!
Sądząc po oficjalnych materiałach pochodzących z rozgrywki, jakie opublikowane zostały na oficjalnym kanale studia, możemy przypuszczać, iż może okazać się ona jedną z najładniejszych i najmroczniejszych produkcji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
gladly die, and I laid me down with a will. This be the verse you crave for me.
Come on, you've seen worse than this.
Here he lies, where he longed to be. Home is the sailor, home from sea, and the hunter.
Numer cztery. Dying Light dwa Stay Human. Polska gra Dying Light dwa jest dla mnie pozycją, która szczególnie zapadła mi w pamięć przez wzgląd na dwuwarstwowy i niezwykle postapokaliptyczny projekt świata. Świetna grafika, choć wyłącznie w wersji pecetowej, pokazuje tu dwie bardzo ważne rzeczy. Jak wiele można osiągnąć dzięki technologii Ray Tracing, a także jak wiele można stracić bez niej. Choć bardzo nierówna pod tym względem, to bez wątpienia potrafi zachwycić widokami opuszczonych ulic oraz miast. Tutaj mam dla was pewną ciekawostkę przy okazji. Do pracy nad grą zatrudniony został francuski aktor David Belle, który nie tylko pomagał przy odwzorowaniu wszystkich parkurowych animacji, ale także zagrał Hakona, a więc jedną z ważniejszych postaci w tej grze.
Millions of followers all over the world. He cooperated with the studio behind Dying Light.
Numer trzy. Horizon Forbidden West.
What are raiders doing in these ruins? I hope Erend is okay.
Bez wątpienia Horizon Forbidden West jest jedną z najpiękniejszych gier i to nie tylko w tym roku, pokazującą, jak ogromne możliwości drzemią w konsoli PlayStation pięć, a także jak wiele można osiągnąć, dobrze optymalizując gry wideo. Świat prezentuje się naprawdę malowniczo, postacie wykonane są z dbałością o najdrobniejsze detale, a przy okazji część graczy odkryła, że kobietom rosną włoski na twarzy.
See me?
Now, you bet.
Sukces tej gry sprawił, iż jak twierdzi reżyser gry, a więc Mathis de Jonge, studio Guerrilla Games już pracuje nad kolejną częścią.
I owe you another one. Oh, but this time, I have a present for you.
Numer dwa. God of War Ragnarok.
What if there was someone who could help us?
You mean Tyr?
Podobnie jak w przypadku tegorocznej gry Horizon Forbidden West, God of War Ragnarok prezentować się może finalnie bardzo dobrze, szczególnie w wersji na PlayStation pięć, gdzie stanowić będzie pokaz możliwości nowej konsoli firmy Sony.
Gotta find him.
Co interesujące, jak twierdzi przedstawiciel studia, reżyser Cory Barlog, deweloperzy bardzo ciężko pracują szczególnie nad grafiką, aby przenieść ją na kolejny poziom.
Do that is war.
War is not the only way.
Numer jeden. ARK Riders od byłych pracowników Studia DICE. Na koniec zostawiłem sobie grę, co do której jestem niemal pewien, że w tym roku prezentować będzie niezwykły poziom jakości oprawy audiowizualnej.
There is no way to hide. Kings, barons, queens.
Chodzi oczywiście o darmową grę ARK Riders studia Embark, którą tworzą byli pracownicy studia DICE i twórcy serii Battlefield.
We give them different names, but they're all the same. Killing machines falling from the sky.
Przypomnę tylko, iż gra powstaje na silniku Unreal pięć i wykorzystuje naprawdę pokaźną paletę nowych technologii, w tym system uczenia się oraz poruszania sztucznej inteligencji.
Is our home. Our bastion of resistance. This is where the brave meet.
Zobaczcie na przykładzie tego burgera, któremu jakimś cudem wyrosły ręce i nogi, w jaki sposób sztuczna inteligencja radzi sobie z jego poruszaniem. Choć wydawać się to może zabawne, to biorąc pod uwagę, iż w wirtualnym świecie posiada on pewną masę, a także dosyć specyficznie rozmieszczone nogi, system ten robi spore wrażenie. Zauważcie, że sposób, w jaki porusza się burger, nie jest animowany ręcznie, ale wszystko, łącznie z tym, jak balansuje on rękami, aby się nie przewrócić, należy wyłącznie do sztucznej inteligencji. Jak informuje studio Embark, testy tej gry już się odbywają. Podsumowując, to ten rok zapowiada się moim zdaniem naprawdę ciekawie. Większość z tych pozycji na pewno będę śledził, jednak pamiętajmy, że wiele z tych materiałów to materiały marketingowe, szczególnie wyselekcjonowane, a finalnie te gry mogą prezentować się zupełnie inaczej. Może gorzej, może lepiej. Przekonamy się, mam nadzieję, już wkrótce. Dajcie znać, na jakie premiery wy czekacie, a tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.
Everybody move your body.